Instytut Lingwistyki przedstawia Angielski 2.0.
Cześć, tu Magda Ali z Instytutu Lingwistyki i dziś jak zwykle seria Angielski 2.0. Subskrybuj i kliknij w dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych odcinkach. Dzisiaj dowiesz się o czterech ważnych religiach świata. Tak na wszelki wypadek, gdyby kiedyś na urlopie naszła Cię taka wścibska ochota, żeby się kogoś zapytać, jaką wyznajesz religię. No i właśnie, zadasz to pytanie, what religion are you? What religion are you? Zwykle jak ktoś wyznaje religion, to modli się do jakiegoś Boga albo bogów. Modlić się to to pray. To pray. Możesz pray u siebie w domu, albo możesz pray w wyznaczonym miejscu. Zwykle dana religia ma jakieś konkretne zasady co do tego, gdzie możesz właśnie pray. Pierwsza religia to Buddhism. Buddhism. Religion kojarzona z medytacją, karmą, uśmiechniętym, łysym Buddą, to właśnie Buddhism. Buddyzm powstał w Indiach, no i powoli rozprzestrzenił się do południowej Azji. Ludzie wyznający buddyzm to Buddhists. Buddhists stanowią aż 7% populacji świata, no i niekoniecznie <laughs> zawsze są łysi i chodzą w pomarańczowych szatach. Tak robią tylko Buddhist mnisi albo, nie wiem, ludzie przebierający się za Buddhist mnichów. Buddhists pray, czyli modlą się w domach i w świątyniach, a świątynia to temple. Temple. A co ciekawe, znajdziesz cały szereg Buddhist temples w Polsce. Buddyzm jest aktywnie praktykowany w Polsce od lat 70. Zresztą w 2000 roku sam Dalaj Lama założył taki buddyjski ośrodek w Szczecinie. Też byłam zaskoczona. <laughs> Kolejną religią to Christianity, dobrze znana religion, kojarzona z Jezusem Chrystusem, z Ewangeliami oraz papieżami. Christianity. Christianity. Zresztą Christianity jest najczęściej występującą religion w Polsce, no i stanowi aż 31% populacji świata, powodując, że jest największą religion pod względem liczby wyznawców na świecie. Wyznawcy Christianity to Christians. Christians chodzą do church co niedzielę. Kościół to właśnie church. A jeśli chodzi o liczbę churches w Polsce, to jest ich około 10 tysięcy, tak 10 tysięcy parafii właśnie. Christians świętują święta Bożego Narodzenia oraz święta wielkanocne, a jeżeli chodzi o książkę, Christians czytają The Bible. The Bible to właśnie Pismo Święte.
Kolejną religią to Islam. Islam to religion kojarzona z krajami arabskimi, z Allahem i z Mekką. Islam. Islam jest drugą po Christianity religią największą na świecie, stanowi aż 24% populacji, a wyznawcy Islam to Muslims. Muslims pray, czyli modlą się aż 5 razy dziennie. Muslims chodzą do mosques, czyli do meczetów w piątki. Mniej niż 1% Polaków są Muslims, natomiast początki islam zadziwiająco w Polsce już były widoczne w XIV wieku ze względu na Tatarów. W Polsce znajduje się 5 mosques, najstarszy z których powstał już na początku XVIII wieku. Muslims czytają The Koran, który właśnie powstał po The Bible, ale ma wiele wspólnych wątków i korzeni. Ostatnia religia to Judaism. Judaism. Religion kojarzona z religią narodową Żydów, z królem Salomonem <laughs> i z pierwszą świątynią jerozolimską, to właśnie Judaism. Judaism to 10. pod względem wielkości religion, a ludzie wyznający Judaism to Jews. Jews. Wyraz Jews tak naprawdę odnosi się i do określenia wyznawców Judaism, jak i ludzi mających związki rodzinne z Żydami, więc nie jest ono do końca takie precyzyjne, jest trochę niejednoznaczne, zresztą tak samo w języku polskim. Najwięcej Jews w znaczeniu osób wyznających Judaism mieszka w Izraelu i w Stanach Zjednoczonych. Jews chodzą do synagogues, czyli do synagog, bardzo podobnie brzmiący wyraz. Obecnie w Polsce znajduje się 27 czynnych synagogues, a księga czytana przez Jews to Tanakh, która zresztą też ma wspólne korzenie z The Bible. No i co, jesteś wyposażony w elegancki arsenał nazw najważniejszych religii. To wszystko na dziś. Lajkuj, komentuj i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!